Gdzieś pod ziemią, w sercu betonowego labiryntu, który miał powstrzymać Armię Czerwoną, istnieje miejsce, o którym milczano przez dziesięciolecia. Czwarta komora, nieoznaczona na żadnej mapie, ukryta, zapomniana. To tutaj, według tajnych raportów Stasi, zeznań kierowców i nieopublikowanych dotąd dokumentów, miał zniknąć transport o niebywałej wartości. Skrzynie pełne złota, dzieł sztuki, ikon, a być może coś znacznie cenniejszego. Poznaj historię, która splata się z losem bursztynowej komnaty, tajemniczymi postaciami SS, zagubionymi pociągami i nielegalnymi poszukiwaczami prawdy. Odkryj, co naprawdę ukryto w trzewiach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego i dlaczego do dziś nikt nie odważył się mówić o czwartej komorze. To nie jest legenda, to dokument, a ty właśnie otwierasz jego pierwszą stronę. Do dziś nie wiadomo, gdzie zniknęły skrzynie skrywające największe tajemnice polskiej historii. Legenda mówi o czwartej komorze, miejscu, które miało nie istnieć, a może właśnie dlatego nikt jej dotąd nie znalazł. Czy to tylko mit, czy może najpilniej strzeżony sekret II Rzeczpospolitej? Kto ukrył skarb i dlaczego milczał przez dziesięciolecia? W tym filmie wyruszymy śladem wskazówek rozsianych po archiwach, starych dokumentach i relacjach świadków. Poznacie historię człowieka, który wiedział wszystko, ale zamilkł, zanim mógł powiedzieć zbyt wiele. Czy to on był kluczem do czwartej komory? A może ktoś inny nadal czuwa nad jej tajemnicą? Zapraszam na podróż w głąb historii, gdzie każde znalezisko może zmienić wszystko.
Międzyrzecki rejon umocniony to rozległy system niemieckich fortyfikacji z okresu II wojny światowej, który od lat przyciąga uwagę poszukiwaczy skarbów i badaczy tajemnic. Wśród popularnych teorii spiskowych pojawiają się opowieści o ukrytych dziełach sztuki, złocie i dokumentach zrabowanych przez nazistów. Jednakże mimo licznych eksploracji i badań nie znaleziono dotąd jednoznacznych dowodów potwierdzających te hipotezy. W mrocznych latach II wojny światowej niemieckie władze realizowały tajną operację, o której istnieniu wiedzieli tylko nieliczni. Zrabowane skarby kultury, arcydzieła malarstwa, rzeźby, archiwa i bezcenne zabytki znikały bez śladu, transportowane w głąb terytoriów okupowanych. Ich celem były labirynty Międzyrzeckiego rejonu umocnionego, potężnego systemu bunkrów i podziemnych tuneli skrytego w sercu dzisiejszego województwa lubuskiego. W latach 1942-45 konwoje ciężarówek, często pod osłoną nocy, sunęły w kierunku miejscowości Mostki, Gościkowo i Kęszyca. Tam w chłodnych, wilgotnych czeluściach podziemi Niemcy ukrywali zrabowane dzieła, niektóre z nich tak cenne, że ich istnienie owiane było legendą. MRU, znane również jako Festungsfront mit Oder-Wartebogen, czyli ufortyfikowany front łuku Odry i Warty, pierwotnie miało być potężną linią obronną. Jednak z czasem uznano je za militarnie bezużyteczne. Niemcy szybko dostrzegli w tym okazję. Opuszczone korytarze, sięgające nawet 40 metrów pod ziemię, stały się idealnym miejscem na tajne magazyny. Tam w ciemności na długie lata znikały bezcenne dzieła sztuki. Co się z nimi stało? Czy wciąż czekają ukryte w niedostępnych tunelach na odkrycie przez kogoś, kto odważy się wejść w mrok? A może część skarbów już dawno trafiła w ręce tych, którzy wiedzieli, gdzie szukać? Czwarta komora, słowa, które brzmią jak tytuł sensacyjnego thrillera, a dla historyków, poszukiwaczy i służb wywiadowczych pozostaje do dziś zagadką nieodgadnioną. To nie jest zwykłe pomieszczenie w betonowym labiryncie Międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Nie figuruje na żadnych znanych planach Panzerwerka 701. Nie została sfotografowana przez Rosjan w 1945 roku, choć udokumentowali trzy inne komory ze skrzyniami, a jednak istnieje.
Wspomniana po raz pierwszy w tajnym sowieckim raporcie z archiwum GARW. Opisana jako tajny punkt składowania w rejonie MRU, nieznany wywiadowi. Budzi grozę i fascynację. To właśnie do niej, jak głoszą zeznanie, miał kierować ciężarówki ostatni niemiecki konwój z Poznania z dziełami sztuki z Kaiser Friedrich Museum i Gniezna. Nie do katalogowanego bunkra, nie na tory stacji Paradies Gościkowo, lecz w stronę miejsca, którego nie było oficjalnie zaznaczone. To tam mają spoczywać skrzynie, których waga przekraczała 500 kg. To tam miały być złożone obrazy z gnieźnieńskich świątyń i bezcenne rzeźby. To stamtąd, według jednego świadka, nigdy nic już nie wyjechało. A pytanie najważniejsze nie brzmi, czy ona istnieje, tylko kto jeszcze o niej wiedział i czy zdążył tam wrócić. Siegfried Rulle, urodzony 19 października 1887 roku w Gdańsku. We wrześniu 1939 po wybuchu II wojny światowej Rulle brał udział w kampanii przeciw Polsce jako dowódca kompanii Wehrmachtu. Wkrótce wykorzystano jego doświadczenie muzealne. Namiestnik kraju Warty Arthur Greiser zaprosił go do Poznania, by przejął tamtejsze muzeum. Od początku października Rulle pełnił funkcję komisarycznego dyrektora Muzeum Wielkopolskiego w Poznaniu, zastępując dotychczasowego polskiego dyrektora Nikodema Pajzderskiego, aresztowanego i zamordowanego przez Gestapo w styczniu 1940 roku. Formalnie 21 stycznia 1940 roku dokonano uroczystego otwarcia muzeum pod nową niemiecką nazwą Kaiser Friedrich Museum z Rullem jako stałym dyrektorem. Stanowisko to piastował do końca wojny. W okupowanym Poznaniu cicho zapada decyzja, która wpłynie na losy tysięcy bezcennych dzieł sztuki. Na czele poznańskiego muzeum staje dr Siegfried Rulle, niemiecki konserwator, lojalny wobec III Rzeszy. Rulle błyskawicznie usuwa z ekspozycji wszystko, co polskie. Drzwi muzeum zostają zamknięte dla ludności, a nowe szyldy głoszą Kaiser Friedrich Museum, ośrodek niemieckiej potęgi w kraju Warty. Ale to dopiero początek. Z głębi Wielkopolski zaczynają znikać całe kolekcje, starożytne wazony, srebra, obrazy, relikwie. Dzieła Czartoryskich, numizmaty, malarstwo, wszystko trafia pod kuratelę Rullego. Pod pozorem ochrony konfiskata, pod pozorem ewakuacji grabież.
W 1942 roku powołuje specjalną komisję Kunstschutzkommission. Oficjalnie ochrona zabytków, w rzeczywistości tajna siatka transportów do miejsc, których nie ma na żadnych planach. A wśród nich jedno miejsce powraca jak echo. Międzyrzecki rejon umocniony. Gigantyczna sieć podziemnych fortyfikacji, a w niej komora czwarta. Nienazwana, niezarejestrowana, niekontrolowana. To tam, według odnalezionych raportów, znika ostatni konwój. 24 skrzynie grafik, 5 skrzynie polskiego malarstwa, meble z Gołuchowa, archiwa Raczyńskich i coś jeszcze, czego nikt nie chciał opisać. Dziś, po 80 latach, pytamy, co naprawdę ukryto w czwartej komorze i dlaczego nikt nie wrócił po to, co zniknęło bez śladu. Wyobraź sobie bunkier, który nigdy nie zasypia. Betonowy kolos wbity w serce lubuskich lasów. Panzerwerk o numerze 701. Część tajemniczego, międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Z zewnątrz zwykła zimna forteca, w środku potencjalna arka największych tajemnic II wojny światowej. Jest rok 1942. Nad Niemcami zacieśnia się pętla alianckich bombowców, a niemieckie elity kultury w popłochu szukają bezpiecznego schronienia dla łupów grabionych w okupowanej Polsce. Dr Siegfried Rulle, dyrektor poznańskiego Kaiser Friedrich Museum, zna tylko jedno miejsce, które mogłoby przetrwać ogień i czas. Głęboko zakopane podziemia MRU. Lecz zwykłe komory już nie wystarczają. W grę wchodzi coś więcej. Skrzynie, których zawartość mogła zmienić historię. Rule kieruje wzrok na bunkier 701. Obiekt wyjątkowy, uzbrojony, ogrzewany, pilnie strzeżony i właśnie tam zaczyna płynąć cichy konwój. Nie ma fanfar, tylko ciężarówki, noc, plomby SS. Każda skrzynia to zagadka, dzieła sztuki z Wielkopolski, złoto, dokumenty, relikty z Gniezna i Gołuchowa, a może coś jeszcze. Coś, co nigdy nie miało ujrzeć światła dziennego. Zwykli żołnierze nie mieli pojęcia, co trafia do wnętrza. Dla nich to była logistyka, dla Rulego ostatnia ucieczka przed nieuchronnym upadkiem III Rzeszy. A co, jeśli nie wszystko zostało wywiezione? Co jeśli gdzieś w betonie 701 nadal tkwi komora, której nie ma na żadnym planie? Komora 701C i to ona kryje to, co najcenniejsze.
Może właśnie tam, pośród chłodu i ciszy, czas wciąż strzeże tajemnicy nazistowskiego depozytu. I może to ty stoisz bliżej niż kiedykolwiek do jej odkrycia. W końcówce wojny w ramach tzw. ewakuacji dóbr kultury istniały rozkazy, często nieudokumentowane, dotyczące ukrywania zrabowanych dóbr i nosiły nazwę Nervenschatz. Zespoły jak Sonderkommando Rühle, Rosbaud czy inni funkcjonariusze SS mogły dostać polecenie, by wykorzystać obiekty jak Panzerwerk 701 do ukrycia dóbr z muzeów, np. Kaiser Friedrich Museum z Poznania. Pojawiały się też przekazy, że część pomieszczeń nie była wpisana w oficjalne plany techniczne, tak zwane komory duchy, co mogłoby sugerować celową modyfikację po oddaniu bunkra. Skrzynie były pakowane w farbę ogniochronną, owijane brezentem, podpisywane symbolami muzeum i numerami ewidencyjnymi. Nierzadko przewożono je nocą z konwojem ochronnym. Spróbujmy zatem przeanalizować pewne metody ukrycia czwartej komory. Martwe komory techniczne pod Panzerwerkiem 701. Dlaczego? Część komór podziemnych miała funkcje pomocnicze, które w końcowej fazie wojny nie były w użyciu operacyjnym. Były głębokie, do 40 metrów, miały stalowe wrota i niskie szanse na przypadkowe odkrycie. Sposób ukrycia: zamurować lub zasłonić skrzynię w jednej z martwych komór, np. technicznej wentylacyjnej lub kablowej. Zamaskować z użyciem warstwy gruzu plus plomby betonu. Rozkazu nie wchodzić, skażenie gazowe. Przejścia wentylacyjne lub szyby komunikacyjne. Wiele pionowych i skośnych szybów prowadziło do poziomów niższych, wąskich, trudnych do eksploracji. Były pomijane w powojennych eksploracjach ze względu na trudność techniczną. Sposób ukrycia: zsunąć skrzynię lub tylko najcenniejsze do szybu, zamknąć stalową kratą i zaspawać lub zasypać rumoszem. To właśnie ten sposób ukrycia wykorzystano w tunelach Gross-Rosen. Ukrycie poza obiektem, w tak zwanym cieniu bunkra. Wokół Panzerwerka 701 znajdowały się zamaskowane budynki pomocnicze, magazyny, garaże, stacje zasilania. Wielu eksploratorów koncentruje się tylko na głównych wejściach, zapominając o obrzeżach.
Sposób ukrycia: zakopać skrzynię pod posadzką niepozornego garażu lub pod wartownią z betonową wylewką i odcięciem planów. Trudniejsze do odkrycia niż wnętrze bunkra. Najbardziej bezpieczne i realistyczne to komora martwa plus betonowa ściana plus fałszywa wentylacja plus brak wpisów w dokumentacji. To ukrycie byłoby niewykrywalne dla alianckich służb nawet przy przeszukaniu, a do dziś trudne do rozpoznania, bez map archiwalnych i dokładnych skanów 3D. Oto trójwymiarowa wizualizacja ukrycia skrzyń w zamurowanej komorze w rejonie Panzerwerka 701. Szara bryła to pomieszczenie bunkra. Brązowe skrzynie zostały ustawione wewnątrz. Zamurowana ściana odcina wejście, tworząc ślepy korytarz niemożliwy do zauważenia bez planów. To właśnie taki typ ukrycia byłby trudny do wykrycia zarówno w czasie wojny, jak i przez dziesięciolecia później. Co wiemy o otoczeniu Panzerwerka 701? Panzerwerk 701 to jeden z najważniejszych i najbardziej rozbudowanych bunkrów pozycji międzyrzeckiej, zlokalizowany na południe od wsi Kaława w okolicy Kęszycy Leśnej. Czy były garaże, budynki techniczne? Tak, istniały obiekty naziemne, pomocnicze, choć większość z nich została zniszczona lub zanikła z czasem. Dokumenty i badania sugerują istnienie garaży lub szop technicznych. Najczęściej zbudowane były z drewna lub lekkiego muru. Przeznaczone były dla transportu motopomp, generatorów i tym podobne. Dokumenty i badania sugerują istnienie wartowni i punktów meldunkowych, często przy drodze dojazdowej lub tuż przy wejściu do bunkra. Magazynów podręcznych, amunicję, części. Mogły być zakamuflowane lub częściowo zagłębione. Są na to wszystko dowody wizualne i terenowe. Istnieją zdjęcia i relacje eksploratorów wskazujących na pozostałości betonowych fundamentów i kotew stalowych tuż przy drodze leśnej prowadzącej do Panzerwerka 701. Na lidarze i mapach topograficznych widoczne są ślady nieregularnych zaryców i platform. Mogą to być dawne rampy, nasypy lub zagłębienia po konstrukcjach. Gdzie konkretnie mogłyby być? Najbardziej prawdopodobne lokalizacje to południowy zachód od wejścia bojowego około 50-100 metrów. Teren bardziej płaski, idealny na zaplecze techniczne.
Przy leśnej drodze dojazdowej z Kęszycy droga była wystarczająco szeroka dla ciężarówek. Panzerwerk 701 może być mitem przewodnim, ale prawda może leżeć gdzie indziej. Dlatego warto badać szerzej, zadając pytania, które miejsca były realnie dostępne dla transportu, gdzie Rule mógł działać poza oficjalnym protokołem, gdzie są luki dokumentacyjne, które sugeruje ukrycie.